Witam Was kolejny dzień z Marakeszu i dzisiaj jedziemy mm, zobaczyć sobie ceny. Pokażę Wam, jak tu mniej więcej ceny wyglądają. Muszę kupić parę rzeczy na, na targowisku. E, no i idziemy właśnie sobie e, złapać taksówkę. Pierwszy dzień, jak tutaj przyjechaliśmy, daliśmy się trochę wydymać, zapłaciliśmy za taksówkę aż sto czterdzieści. Na dzień dzisiejszy wiemy, że to było o wiele, wiele za dużo i zobaczymy, czy dziś pójdzie taksówka za pięćdziesiąt. Także próbujemy się tu dogadać z taksówkarzem. Jak nas nie weźmie za pięćdziesiąt, no to nie będziemy się godzić.
Weźmie, a jak nie to...
Taxi?
<laughs>
Medina?
Yes.
Five zero.
What? Yes, yes, yes.
Five zero.
Here is the taxi. Yes, five
Yeah,
Five zero.
zero.
yeah.
All time is five zero.
Yeah, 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 he's boxer, yeah. Yeah. <laughs> No i pan właśnie powiedział, że za pięćdziesiąt nie ma problemu. Także pamiętajcie, żeby wyjść ze swoją kwotą, bo jak zapytacie ich, jaka kwota, to powiedzą nawet dwa albo trzy razy więcej.
Dobra, siadaj.
Siadam. Siadam, no.
This is the colonel, Con police colonel. This
A.
strong man.
No, yes.
Like the Friday, have the people come to prayer here.
Mm.
Sometimes you can see hundred thousand people keep prayer in this place.
No, no.
In the night Ramadan, you have more than hundred, hundred fifty thousand people kids coming in prayer in streets. And this is the old mosque.
No.
This is the old mosque. His name Kutubiyya Mosque. This is the old mosque in all Morocco. You have more than seven hundred eighty years old.
And
Because the, no, Arab language, because this is the Quran language.
Koran.
In Morocco, you have not only one language, you have six language.
Six. French?
No, four, la no, not speak French.
No.
You have four, yeah, Arabic is four language, Berber language.
It's six type of Arabic.
Ah.
You have one Arab language.
Ah.
You have the Tuareg language. Tuareg is the people who live in desert, the blue man.
Uh.
That's you have one language. In the French language, this is uh, after the six Moroccan language. You understand me?
Mm.
This is coming. Now he's changed. The second language is the English language.
Okay.
Because English language is international, not like French.
You know, look at the more taxi here.
Nie.
Look at this is the left here. Left here you have the spices, means that is mixed, is not guaranteed of the people, you know?
Mhm.
This is the rubbish quality, rubbish spices. And this, you can smear this now, you start the good quality of the spice. Look at this is the spice fresh.
Mhm.
You like it, that brother? Look at this is the spices.
Nie.
Look at this in the left here. Look at this is the old synagogue, the old one.
Mm.
Jesteśmy już na miejscu. Powiem wam, że opłaca się tu jeździć taksówkami, bo można bardzo dużo fajnej wiedzy dostać od pana taksówkarza. Dużo opowiadają o, o miejscu. E, no i tradycyjnie taksówkarz zawiózł nas pod sklep. Tak podejrzewamy, że oni po prostu mają jakiś procent od sprzedaży, bo już kolejny taksówkarz zawiózł nas pod e, jakiś sklep i zapraszał, żebyśmy do tego sklepu weszli zobaczyć rzeczy. E, no, tak to tutaj działa. Jeden drugiemu pomaga. To jest w sumie fajne. Jeden drugiemu pomaga i biznes się jakoś kręci.
No i Fabian, ja się tak zastanawiam, czy czasem wtedy nie są ceny podwójne, nie? Bo jak idziemy do jednego sklepu, to są zupełnie inne ceny. A jak, a jak oni nas przywożą, przywożą, to od razu Łukasz został wyrąbany <laughs> i to grubo. Chociaż wy, wytargowaliśmy cenę, ale jak poszliśmy do innego sklepu, to zupełnie była inna cena, nie? Trzy razy mniejsza.
Tak, warto. Tak, przejdźcie się po paru sklepach, bo wczoraj byliśmy tutaj, wczoraj czy przedwczoraj byliśmy w sklepie. E, no i jeden z naszych kolegów kupił sobie, już nie pamiętam jak to się nazywa, coś ala e, taki aloes do wdychania. No i, i zapłacił trzy razy więcej niż w, w kolejnym sklepie, który znaleźliśmy. Ale właśnie tak to jest. Najlepiej nie pytać ich o cenę, tylko za, wy, wyjść swoją ceną.
Tak.
Bo to, to tak samo jest jak właśnie z tym, z tą taksówką. No dziś zapłaciliśmy pięćdziesiąt. Pierwszego dnia zapłaciliśmy sto czterdzieści. No to zobaczcie tą różnicę.
Potem sześćdziesiąt, teraz pięćdziesiąt i, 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 i w ogóle oni bez problemu nas zawożą.
No. Nie ma problemu. No i e, zaczynamy naszą dzisiejszą przygodę od naszego ulubionego napoju w Marakeszu, czyli sok z trzciny cukrowej. I tutaj macie e, pięć dirham, jeżeli chcecie wypić na miejscu, albo dziesięć, jeżeli chcecie na wynos, i my bierzemy zdecydowanie na wynos. Salam alaikum. Two times.
No, musimy zapłacić.
Jak ty mówi dziękuję?
Szukran.
Shukran.
O kurde, bardzo dobre. Jesteśmy w kantorze i my będziemy wymieniać funty. I za jednego funta macie prawie dwanaście i pół dirhama.
Fabian, a jak wygląda euro? Bo euro jest wyżej.
Euro?
No, dziesięć.
Euro dziesięć wychodzi.
Tak. Oczywiście polskich pieniędzy nie ma, polskich pieniędzy nie przyjmują.
I to trzeba wymienić euro albo, albo ten.
Dolary? Dolary?
Albo, albo funty. Ale można też wszędzie płacić w euro i funtach, ale lepiej mieć ich pieniądze, to zawsze człowiek trochę mniej zapłaci, nie?
Tak, lepiej.
Muszę sobie kupić torbę. Torbę, bo, bo brakło mi bagażu i tutaj macie takie torby i, i, i taką torbę można kupić za sto pięćdziesiąt, czyli piętnaście euro. Ale myślę, że możemy, możemy coś jeszcze utargować i zobaczymy dalej, jakie mają ceny i ewentualnie przyjdziemy tutaj z powrotem.
Spróbować stówę. Yeah, yeah, we think maybe back.
Okay.
Ok.
Minimum price?
What do you like for this?
Yeah.
Okay.
Minimum, minimum.
For you, one twenty.
Okej.
That's fine.
Teraz już, teraz już za sto dwadzieścia by dał.
Czyli za stu, czyli za stówę.
Mm.
مرحبا.
Uh, how much you have for argan oil?
To ciebie nie naciąga.
Do you got?
Cosmetic.
Yeah?
Kosmetyk.
The small one is thirty dirham, the big one is forty dirham. Normal price.
Big one is fourteen.
You want smell? Close one.
Yeah, yeah, yeah.
Close one. Smell. Yeah.
To jest co innego.
To nie jest to?
O kurwa.
The other one, the other one.
To czy nie?
Smell very good.
Ale mocno to jest.
Oh my god. To jest jeszcze inne
You want smell, sir?
To jest to?
niż tamto.
No, I'm okay.
No?
No i co? Wyszliśmy ze sklepu. Gość był bardzo w porządku, dał nam naprawdę dobre ceny. I wiem, że to są dobre ceny, bo pytaliśmy już w paru innych sklepach przez poprzednie dni. No i na przykład za sto mililitrów olejku arganowego zapłaciliśmy czterdzieści dirham. Jest to około czterech euro, gdzie w poprzednich sklepach mówili nam sto. sto dirham, więc połowę ceny zapłaciliśmy za sam olejek arganowy. No i wzięliśmy jeszcze jakieś tam mydełka z oliwek i tak dalej, bo bardzo ładnie wyglądały i jest to fajna rzecz na prezent.
I kryształ powiedz, że wzięliśmy.
A, wzięliśmy jeszcze taki skrystalizowany, skrystaliz-, jak to się mówi?
Skrystalizowany
Wzięliśmy jeszcze taki skrystalizowany eukaliptus, który kosztował cztery, trzy dirham za gram.
eukaliptus.
Wzięliśmy tego dwadzieścia gram i łącznie jeszcze za wszystko wynegocjowaliśmy e, rabat. Za wszystko miało być trzysta, a zapłaciliśmy dwieście dwadzieścia. Chodzi tutaj o zakupy dla kolegi i dla mnie. Za, także wynegocjowaliśmy jeszcze osiemdziesiąt taniej, plus ceny dał nam lepsze niż w poprzednich sklepach.
Tak, tak, tak. O, tam to chyba były trzy razy wyższe.
Tak, także spoko, nie? Także no, wskazówka. Bierzcie przykład z nas, nie kupujcie w pierwszym lepszym, tylko warto pochodzić, bo u jednego dostaniecie dwa razy drożej, a u drugiego dwa razy taniej. A produkty są wszystkie takie same.
Chcesz zobaczyć?
But you got everything for women.
No, come, come over.
What do you have inside?
Come, come, come.
What do you have?
I have inside.
Chodź, zobaczę.
I have different what you like. I have. You, uh, this is a, this is a chef speak English very good.
Here is for, for the, for the man. That for the man. And also we have the bolts like this. The back back.
Oh, no for me, brother. No for me. I like more sport things. I don't. I don't wear.
Please, my father.
<laughs>
Are you from where?
I'm from, no, no.
Brazil.
I'm from Poland.
Polska.
Yes. Thank you very much.
Are you welcome.
Shukran. Salam alaikum.
Oui, hi, how can I help you?
Yeah, I need some bag, but maximum sixty, sixty dirham.
Six, uh, sixty dirhams.
Like this size. Like this size.
Small one, no, no very big, small one, something like, like this. Także udało mi się kupić torbę na zakupy. Zobaczcie, coś takiego. Jeszcze raz pokażę tutaj. No i za tą torbę wyszło pięć funtów, czyli około dwudziestu pięciu złotych. Mam nadzieję, że wszystko, co nagrywam, teraz nagrywam was z, z kamerki D J I Action cztery z ręki, ale w sklepach nie pozwalają nagrywać, więc nagrywam z czajany z tej kamerki, którą mam zamontowaną tutaj. I mam nadzieję, że wszystko fajnie widać. A teraz jesteśmy na głównym placu. Zobaczcie, zatrzymaliśmy się na soczek, bo jest tutaj sporo tego. Będziemy pić sok z kaki i z granatu. I za duży kubeczek, e, trzeba zapłacić dwadzieścia dirham, czyli około funta pięćdziesiąt. Także cena bardzo spoko, jak za naprawdę świeży, wyciskany sok. A za nami zaklinacze węży.
Shukran. Potrzymaj.
Dachram?
Shukran.
Shukran.
Ogólnie tutaj na tych targowiskach możecie znaleźć wszystko. Od jedzenia, po ubrania, po perfumy, po medykamenty i po mięsko. Zobaczcie, kieracice. Także dosłownie wszystko można tutaj znaleźć. Klimat jest niepowtarzalny. Słuchajcie, spotkaliśmy teraz jednego pana, jest to Berber. Berberzy to są ludzie żyjący w górach, tutaj na górach Atlas. I oni robią różne przetwory ze skóry i tak dalej. Garbowanie skóry i różne rzemiosło z tym związane.
Salam is the keeper the السلام
Zobaczcie.
Bonjour.
عليكم.
Bonjour.
No, you speak English.
Bonjour. Ah, big welcome. You Moroccan? No, no English.
No,
Moroccan.
Yeah.
Big welcome.
Mister Ali Baba.
Excuse me. This is the mint for change the smell because this smell is in tannery. Take it because this smell is for فين بينا
For visit.
A,
نمشيو.
Idziemy dalej za gościem. Ogólnie to nie jest żaden przewodnik, to jest całkowicie przypadkowa osoba. Na początku był inny gość, a teraz idziemy za jego znajomym. Zobaczcie.
Brother, this is Arabic tannery, only big leather.
Zobaczcie, wszędzie tu leżą krowie skóry. Powiem wam, że podziwiam tych ludzi, że tu pracują.
ايه تندير تروض ما خصش هنا مع جات هنا خدي ذاكره في القحره ما تتقوليش تبغي. This is last operation for make it soft leather. This is very very hard work the tannery, you know.
Zobaczcie, w taki sposób, w taki sposób powodują, że ta skóra się zmiększa i to jest skóra z wielbłąda.
Yes, this is camel leather. Yes. Okay.
Niesamowity smród, powtarzam to już po raz kolejny. Podziwiam tych ludzi, że muszą w takich warunkach pracować. Jest to ciężka robota, bo widać, że facet musiał wkładać w to sporo siły. Ale tak się tutaj żyje właśnie. To jest właśnie prawdziwe życie w Maroko. Zobaczcie, tak to tutaj wygląda. Okej, okej.
ja się trochę przyzwyczaiłem pierwszy raz.
Zobaczcie, tak to wygląda z góry.
Zobaczcie, e, kupiliśmy taką pufę skórzaną, co w sumie Marcin kupił. No i na początku chciał dwa tysiące dirham.
Wrzucimy, wrzucimy, nie?
dwa tysiące, dwa tysiące dirham.
Na filmie.
Ja myślę, że coś tutaj mam nagranego w drugiej kamerce, bo nie można było nagrywać w tym sklepie. No i generalnie wyszliśmy z tą torbą za sześćset dirham, czyli zapłaciliśmy około pięćdziesiąt, pięćdziesiąt funtów, dwieście pięćdziesiąt złotych. A chciał tysiąc złotych za to. Podejrzewam, że kwotę już z góry powiedział o wiele, wiele wyższą, ale dwa tysiące złotych?
Dwa tysiące. Nie. Tysiąc.
dwa tysiące dirham chciał.
Tak. To to jest tysiąc złotych?
Tak. To jest około, tak.
A, okej.
Ale jeśli chodzi o jakość tego produktu, no to naprawdę widzieliście, że wszystko wytwarzają ręcznie i, i czuć pod rękach, że to jest porządna skóra i nawet naszycia, e, na tych produktach są robione ręcznie, bo też widzieliśmy. Także i tak Marcin wyrwał prawie trzy razy taniej niż gościu chciał.
Czte... Tak, jedna czwarta.
No, jedna czwarta ceny. A i ten gościu, który nas oprowadzał, ja podejrzewałem, że tak będzie. Ja podejrzewałem, że tak będzie, ale się tym nie przejmowałem, bo w sumie dużo nam pokazał. Na sam koniec poprosił nas o pieniądze. Ale daliśmy mu dwadzieścia dirham i powiedzieliśmy, że więcej nie mamy i, i był zadowolony. Także ten. Tak to, tak to właśnie tutaj wygląda. Wiele rzeczy, oni są ogólnie bardzo uprzejmi, chętni do pomocy, ale musicie mieć tą świadomość, że za wszystko trzeba zapłacić. No i słuchajcie, jak bardzo łatwo do, dać się zrobić balona. Zobaczcie, tu kolega się nabrał. W sumie ja tak samo. No bo znaleźliśmy właśnie stoisko, gdzie te pufy skórzane były za trzysta pięćdziesiąt, czyli jeszcze o połowę taniej niż my zapłaciliśmy. A gościu tam z przodu chciał dwa tysiące. Wyobrażacie to sobie, jaką on przebitkę narzucił na początek? Także zasada się sprawdza, że zawsze gdzieś tutaj znajdziesz taniej. My byliśmy szczęśliwi, że wytargowaliśmy tam taniej, a gościu daje nam jeszcze taniej tutaj o połowę niż my dostaliśmy tam i jeszcze powiedział, że do, co, co do ceny można się dogadać. To jest niesamowite, jak można się tutaj dać zrobić bambuko.
Ale ja mam z kamela. No.
On sobie tylko tak wkręca.
Nie, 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 nie. U, u, udowodnij mi, że to nie jest kamel.
Z, z, został, wy, został wydymany.
Nie, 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 nie. Udowodnij mi, że to nie jest kamel.
thirty, thirty buck. How much is in the bag?
Here is big bags.
كاين غير ستين فوسط هذيك مشي.
What is this one?
This is for my head from the doctor.
Ah, relax, yeah?
Yeah.
For relaxing, exactly.
حتى حتى جات شوف حتى شوف كي جات مدورة.
Very.
لعب انا هادشي باقي. Tea and for medicine. This is regular tea what you drink in the coffee, and the other one is lemon tea.
Lemon tea.
Make you one mint tea and lemon tea. اجي يا صاحبي قول بلاتي نعمل.
Yeah, how much, how much price? Because I don't have too much money.
Two two for fifty. Two bag. Normally one cost three euro. Two make you for five euros.
O. No i kupiliśmy sobie jeszcze tutaj herbatkę taką, zobaczcie, fajny miks herbat. E, I cały taki woreczek jest tam ponad sto gram, myślę, w tym worku będzie, nie? E, kosztował nas za dwa takie worki pięćdziesiąt dirham, czyli około pięć euro.
Dycham. Za.
dwadzieścia pięć, około dwadzieścia pięć złotych, nawet mniej za, za ten, ale herbatka bardzo ładnie pachnie.
Tak.
Here is.
No i to jest taki fajny miks, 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 miks z siłami.
Make me please fifty for photo. He give me fifty for photo.
Ah, yeah, yeah. <laughs>
It's bad eye. Frankincense.
What's this?
Like myrrh, myrrh. Frankincense, like in the church, you know.
Oh, yeah, yeah, yeah.
This is our ones, we make it in the house. It's for the bad spirit, for the good luck. We burn it, it's better than the Indian incense, and same time bring the luck spiritual.
Mm-hmm.
Mm.
Yeah, it smells like in charge, yeah. Yeah, yes, yes.
Yeah, this is Moroccan masala for the lazy cooker. You making video cost one thousand, my friend.
Mm. Ty, a jakbyś się go zapytał?
You see? Old necklace, old Berber necklace from Atlas, skin, pigment for painting the clothes, the house. Ah, well, yeah, exactly.
Are they using this one to painting, yeah? Natural pigment.
Yeah, this is the horn of antelope.